Dzień dobry! Nagrywamy nową serię z Minecraft. Seria ta będzie polegała na tym, że tworzymy nowy świat. To jest taka o smokach rzecz, tak? Tworzymy nowy świat. Ustawiamy kreatywnie, żeby na początku wziąć rzeczy. Nazwijmy to Smoki. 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 Poziom trudności będziemy grać na normalnym. No i tworzymy. I jak to się tworzy, to jak będzie ponad 15 wyświetleń, to będziemy tą serię prowadzić dalej. Nie piszcie do mnie teraz. No, jak będzie ponad 15 wyświetleń, to będziemy <clears throat> tą serię dalej prowadzić. Chwilowego laga mózgu miałem. Ile to się może ładować? A, jak ktoś, to jest ważne, jak ktoś napisze komentarz, to może być jakakolwiek flaga jakiegoś znanego kraju, na przykład Polska, Szwecja, Ukraina i tak dalej. Jak ktoś napisze komentarz, to kursor mój na komputerze ustawia na flagę tego kraju, który ta osoba napisze. Czyli na przykład ktoś napisze, że Szwecja, no to ja ustawiam na szwedzki kursor. Dołączamy. O. Dobra. Ale lagi. A w ogóle... <coughs> Ale lagi. Chwila, ustawienia może jakieś lepsze. Ustawienia graficzne, zasięg renderowania 4 czanki, a maksymalnie 100 FPS-ów. O, jak płynnie chodzi od razu. Dobra, żartowałem, że płynne. Dobra, no to teraz tak. Jesteśmy sobie, jest tutaj minimapa w tej grze. Tu są wszystkie mody, ale to zaraz o tym opowiem. No i na tej minimapie będziemy podążać na północ, na N, tak? To jest północ, prawda? No chyba północ, no tu N, tak? Będziemy podążać, czyli w górę. W tamtą stronę, o tu. I naszym celem na tą serię jest przebycie 100 tysięcy kratek. Zaczynamy od koordynatów. Nie mam pojęcia jakich i nie mam pojęcia, jak to się sprawdza. Chwila. O, te koordynaty po lewej są na 0.
A, to musimy dojść na minus 100 tysięcy. Nie, dobra. Żeby to lepiej było, to musimy dojść na po prostu 100 tysięcy, tak? Tutaj to są te koordynaty po prawej, jak jest minimapa, tak? To tam są takie cyferki i to są te koordynaty po prawej, co się teraz zmniejszają tak szybko. To najpierw idziemy na koordynaty 0, 0. Jesteśmy na koordynatach 0, 0. To sobie tylko zaznaczę. I ogólnie to tak, będziemy tu podróżować smokami po świecie. Te smoki będą miały różne umiejętności, różne będą przygody. Najpierw wybierzmy kolor smoka. Moim osobiście ulubionym kolorem jest... Co my tu mamy? Będą nam towarzyszyć trzy smoki. Szczerze wziąłbym czarnego, białego i fajnie zachęcający jest ten szafirowy. No i teraz te smoki trzeba wykluć. To chwilę trwa. Ja nie do końca czasem wiem, jak się te smoki wykluwa. Myślę, że to jajko, takie białe, to może zrobimy tak. Weather rain, żeby padał deszcz. Nie? A na to działa? A na to? O! Czarne jajko już mniej więcej działa. Ja już trochę się uczyłem w to hodowanie tych smoków, żeby potem po prostu wiedzieć, co robić, tak? I wiem, że trzeba przy tym jajku zrobić coś takiego, bo jak ten smok się wykluje, to będzie tak, że po prostu uderzy w niego piorun i on umrze, jeżeli szybko nie będzie ugaszony. Więc wolę po prostu zrobić taką zabudowę i patrzcie, i jak on dostanie tym piorunem, to ja niszczę ten blok, tak? I on wpada sobie do wody. Z rzeczy potrzebnych... Na chwilę, bo muszę jeszcze te smoki wykluć jakoś. A co jakbym zrobił tak? Nie, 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 nie. To ja potrzebuję śniegu. Ogólnie ten film będzie tylko taki wprowadzający w to, co ja będę robił na tej serii. A w kolejnym filmie już normalnie zaczniemy przygodę, tak? Ogólnie planuję z tej serii zrobić, no trochę odcinków planuję. O, dobra. Czyli...
Musimy znaleźć krzesiwo. A nie, nie musimy znaleźć. Dobra. Czemu to jajko się nie chce wykluć w żaden sposób? Denerwuje mnie to. A co jakbym zrobił tak, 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 tak i tak. Co to jest za jajko? Ognia nie chcę, lodu nie chcę. Dobra, jednak nie biały smok. Ogólnie do hodowania tych smoczków to będzie nam potrzebny tak. Dragon Command Staff, którego zaraz znajdę. Przepraszam, ale ja mam lekki katar. Będą nam potrzebne 3 trąby. Mięsko. A dobra, to się potem. No, na razie wam tylko pokażę te smoki. Ten odcinek będzie taki wprowadzający. Ja sobie pomiędzy odcinkami na Creative po prostu wszystko, co będzie potrzebne do nagrywania, przygotuję. Ja nie będę już podczas samej rozgrywki brał niczego. Ogólnie gra jest na tyle realistyczna, że są tu takie rzeczy jak hipotermia, spragnienie, nie wiem, że na przykład możemy sobie coś złamać. No, no. <coughs> No i na przykład też HP działa tak, że zamiast serduszek mamy tak jakby pokazany wskaźnik tego, jak bardzo na przykład boli nas dana część ciała. I na przykład tu w lewym górnym rogu, to jest o tutaj, będzie, jak będziemy nas... O, nawet pokażę. Tylko przepraszam za ten katar, ale to są uroki nagrywania. W ogóle ja nie wiem, czy ja mówiłem, ale ja gram w klubie takim piłkarskim Sportowa Częstochowa, nie wiem, czy ktoś zna. No i właśnie tam dzisiaj graliśmy mecz z Rakowem, drużyną młodzieżową, rocznik 2013. No i dostaliśmy strasznie, bo przegraliśmy chyba tam 28 albo 7-0. Ale no grając z lepszymi od siebie wiele się możemy nauczyć. Myślicie, że który się wykluje pierwszy, ten czy ten? Obstawiamy. Czarny czy niebieski? Obstawiam, że czarny niż niebieski. No a w międzyczasie mogę jeszcze pokazać... Są tu różne moby też, takie są różne zbroje, artefakty. To wszystko Opowiem po prostu kolejnym razem. No są, widzicie, zbroje, jakieś tam potiony, jakieś tam artefakty. Zbroje, takie widzicie, jakieś miecze rzadkie, legendarne, zbroje kolejne. Znowu jakieś kolumny i dużo mobów nowych. To wszystko się zobaczy w podróży, nie? Bo będą różne pewnie dungeony, różne jakieś pewnie, nie wiem, portale może do innych wymiarów. Dużo będzie na pewno ciekawych rzeczy w tej serii. Kolejny odcinek z tej serii raczej wpadnie jutro. No. Tak, wpadnie jutro. Teraz musimy tylko zaczekać, aż się wyklują. <sighs> No nie wiem, co ja mogę jeszcze mówić po drodze. Nie! No i teraz ten czarny się chyba nie wykluje, bo przestało padać. No to wykluje się pierwszy ten. Nie! Robimy przester. Osoby oglądające na słuchawkach, prosimy o ściszenie słuchawek. <coughs> Tak. Dobra, ja wam to wszystko pokażę, jak już będzie gotowe. Cześć!